Na samym początku mam taką propozycję, żebyśmy w ogóle zmienili podtytuł tej Ewangelii. W Biblii Tysiąclecia, czyli w tej, którą używamy w trakcie liturgii, jest napisane, że jest to przypowieść o synu marnotrawnym. Ja proponuję trochę inny podtytuł, który jest obecny w różnych innych tłumaczeniach Biblii, mianowicie przypowieść o miłosiernym Ojcu. To nie brzmi już tak pejoratywnie jak ten pierwszy podtytuł. Dlaczego? Bo często tak jest, że tytuł jakiegoś artykułu, tytuł filmu czy tytuł czegokolwiek determinuje to, w jaki sposób będziemy dalej coś odczytywać. Tak jak ostatnio na Facebooku wyświetlił mi się jakiś post, że jakaś znana aktorka jest szczęśliwa, bo powiększy jej się rodzina. No to co człowiek od razu myśli? No, że w ciąży jest aktorka, ale kliknąłem i się okazało, że aktorka kupiła sobie Jorka. No i jej się rodzina powiększy, bo sobie pieska kupiła, więc chcę, żebyśmy przez ten tytuł, który zaproponowałem, odpowiednio podeszli do tej Ewangelii i bardziej skupili się na postawie Ojca, który okazuje niebywałe miłosierdzie, niż na postawie syna, który, co tu dużo mówić, zachował się po prostu ohydnie. Przejdźmy najpierw do treści tej dzisiejszej Ewangelii, a szczególnie, tak jak powiedziałem, do postawy tego młodszego syna. W społeczeństwie żydowskim syn, który żądał swojej części majątku przed śmiercią ojca, mówił de facto mu w oczy: nie żyjesz, jesteś dla mnie trupem. Ktoś taki po prostu się wyrzekał ojca i generalnie mówił, że go nie ma, że jest trupem. Czyli w słowie majątek, które pada w tej Ewangelii, chodzi o coś zupełnie większego. Tu wcale nie chodzi o kasę, tu wcale nie chodzi o jakieś majętności, tylko chodzi o istotę, chodzi o jestestwo Ojca. Tam jest takie użyte greckie słówko uzija, które możemy tłumaczyć właśnie jako coś, co stanowi Ojca. Czyli generalnie on nie roztrwonił majątku, no choć pewnie też, ale roztrwonił przede wszystkim Ojca, roztrwonił jego dziedzictwo. On odchodzi daleko. On odchodzi daleko i żyje rozrzutnie. Dosłownie tam jest napisane w języku greckim, że on prowadzi życie pozbawione zbawienia. Co to oznacza? To nie oznacza tylko tego, że on żyje, jakby Boga nie było. Bo nie wiem jak Państwo, ale ja znam mnóstwo ludzi, którzy są ludźmi deklarującymi się jako ci, którzy nie wierzą w Boga, nie mają w swoim życiu odniesienia do jakiegoś absolutu, jakiegokolwiek, jakkolwiek by go nazwali, tylko po prostu żyją jako ludzie niewierzący, mają jakiś swój system wartości i są ludźmi dobrymi. Bo wcale nie trzeba wierzyć w Boga, żeby być człowiekiem dobrym, to wiemy. Tylko jakby nam chodzi o coś więcej niż tylko bycie dobrym, chodzi nam o zbawienie, tak na marginesie.
Ale wcale nie trzeba właśnie Boga, by żyć dobrze. Ale ten młodszy syn uciekł, żył bez wartości jakichkolwiek, nie miał do niczego odniesienia. Nie? Jakby totalna pustka. Doskonale wiemy, że jak ktoś żyje bez jakichś wartości, no to żyje trochę w myśl zasady hulaj duszo, piekła nie ma. Wszędzie w sensie może wszystko robić, co mu się żywnie podoba. Zresztą czytamy w tej dzisiejszej Ewangelii, że żył rozrzutnie, że wydał pieniądze na nierządnice. Kto tam wie, ile tych nierządnic było, czy 2, 3, czy 33. Więc generalnie żył bardzo rozrzutnie, bez jakiegokolwiek punktu odniesienia. Może kogoś zabił po drodze, tego nie wiemy. W każdym razie żył strasznie. Ale ostatecznie przychodzi głód. Głód duchowy i głód fizyczny. I wreszcie w tej rozrzutności zaczyna mu czegoś brakować. Ja myślę, że każdy z nas może znać to uczucie, gdy czegoś zaczyna brakować i ciężko nam może na początku zdefiniować ten brak. Człowiek czasami ma wszystko. Ma zdrowie, ma rodzinę, ma wiarę, ma Boga na pierwszym miejscu, przynajmniej teoretycznie, ale gdzieś to serce jeszcze się wyrywa. I wyrywa się najczęściej do pewnej głębi, do pewnej głębszej relacji z Panem Bogiem. I to właśnie się działo w tym młodszym synu. I to, co jest bardzo też ciekawe, to to, że on wraca do swojego ojca nie z miłości i z tęsknoty. Bo doskonale wiemy, że jak ktoś jest na przykład na studiach w innym mieście, a dziewczyna została w tym mieście, z którego pochodzi, no to taki chłopak, wiadomo, wsiada w piątek do pociągu na głównym i jedzie z motylami w brzuchu do tej dziewczyny, rzuca jej się w ramiona i matko, jak ja za tobą tęskniłem, nie? Bo miłość pociąga. A ten człowiek wrócił do swojego ojca właśnie nie z powodu miłości, tylko po prostu zaczęło mu wszystkiego już brakować. Tych rzeczy czysto, czysto fizycznych. Ale zobaczcie, że wystarczy taki powód, żeby rozpoczęło się w człowieku nawrócenie. To tak czasami się słyszy, że przypadkiem trafiłem do kościoła, usłyszałem jakąś Ewangelię i jakoś tak się moja droga nawrócenia rozpoczęła. I właśnie w podobny sposób ten młodszy syn zaczął wracać. Dlaczego mamy też dokonać przemiany myślenia, jeżeli chodzi o tę Ewangelię i mówić o niej jako o przypowieści o miłosiernym Ojcu?
Bo musimy sobie wyraźnie uświadomić pewną prawdę, że jakikolwiek nasz grzech jest niczym, jest naprawdę niczym wobec otwartych ramion naszego Ojca, które wciąż czekają na to, abyśmy się bezinteresownie w te ramiona rzucili. Tak totalnie bezinteresownie, z miłości. No zobaczcie, jak malutkie dziecko kocha bardzo swoją mamę. Nie? I tatuś przyprowadza dzieciątko z przedszkola. No to dziecko jak widzi mamę, to mamo, mamo! I leci tak pokracznie do tej mamy, może jeszcze z 3 razy po drodze się wywali, no ale nieważne, bo widzi mamę, nie? I wszystko wokół się nie liczy. I ważne jest to, by umieć się tak rzucać właśnie w ramiona Ojca, trochę tak jak dziecko. Nie? Bo miłość, czysta miłość powinna być tym imperatywem, który nas w te ramiona rzuca. Dlaczego zmiana też jest konieczna? Bo niestety bardzo często koncentrujemy się na tym, co w nas, jako umiłowanych, chcianych dzieci Bożych jest grzeszne, niż na tym, co w Bogu jest wspaniałe. Niestety świadomość naszej grzeszności bywa bardziej dla nas pociągająca niestety, niż świadomość tego, jak nasz miłosierny, jak ojciec jest miłosierny. I nie potrafimy ostatecznie uwierzyć w to, że Bóg chce, a nawet pragnie przyjąć na siebie brud naszych grzechów, brud naszych słabości. Zresztą było to w czytaniu dzisiaj, że posłał swojego Syna, który stał się grzechem. Taki jest Bóg. Mamy z tym problem, żeby uwierzyć w to, jak Bóg nas kocha. Mamy z tym olbrzymi problem. Ostatnio oglądałem fragment podcastu, gdzie gościem był Sebastian Fabijański i mówił tam, że jak już jest w takim totalnym dole, w takim totalnym oddaleniu od Pana Boga, to idzie do Dominikanów w Warszawie, do kościoła, klęczy przed obrazem Jezusa Miłosiernego i mówi: Boże, masz tego śmiecia. My sami nie wierzymy, że Bóg jest w stanie nas przemieniać, że Jego miłość jest większa niż te nasze takie głupie określenia samych siebie, że jestem do niczego, jestem beznadziejny, jestem śmieciem. To jest bzdura. Bóg naprawdę taki nie jest. Ja pamiętam, przyszła do mnie kiedyś kobieta, prosząc mnie o spowiedź. To było na mojej pierwszej parafii, no na oko miała na pewno już ponad 80 lat. I przychodzi do mnie i mówi tak: proszę księdza, ja się chcę koniecznie u księdza wyspowiadać.
Ja mówię, a z jakiej okazji taki zaszczyt mnie kopnął, że akurat u mnie? No ja chcę u księdza. Ale muszę księdzu najpierw powiedzieć o swoich grzechach, zanim zacznę się z tych grzechów spowiadać. Ja mówię, chwileczkę, chce pani spowiedź dublować, mówić? Ja mówię, no to pani powie, a ja rozgrzeszę, nie? No będzie szybciej. No nie, ja muszę księdzu najpierw powiedzieć, żeby ksiądz z konfesjonału nie wypadł. Ja mówię, no dobra, no to usiądźmy, tu jest wygodnie, niech pani mówi, o co chodzi. Proszę księdza, bo ja się chciałem z aborcji wyspowiadać. No tak jak już wspomniałem, oceniłem 80+, więc automatycznie wydedukowałem, że aborcja nie była dokonana w ostatnich tygodniach, miesiącach, tylko pewnie dawno, dawno temu. I zadałem pytanie, to pani się nigdy z tego nie spowiadała? No spowiadałam się, odpowiedziała. No to rozgrzeszenia pani nie dostała? No dostałam. To dlaczego pani się z tego spowiada? Ciągle. No proszę księdza, bo ja od 50 lat przy każdej spowiedzi to mówię. I zaczęliśmy rozmawiać i co wyszło? Że poczucie jej grzeszności jest znacznie mocniejsze niż świadomość tego, że ojciec jej przebaczył. I wtedy rozpoczyna się dramat. Gdy my po spowiedzi, gdy my po tym, jak Bóg nam przebaczy, dalej siebie dołujemy, dalej siebie stawiamy w jakiejś niewdzięcznej roli. A nasz Ojciec jest miłosierny. Zobaczcie, w wielu modlitwach jest mowa o tym, że Bóg jest najlepszym Ojcem. Najlepszym. W sensie nie ma lepszego Ojca. Nawet jak ktoś ma najwspanialszego Ojca na świecie, to on i tak nie jest tak wspaniały jak Bóg. I jak pracowałem w więzieniu jako kapelan, to miałem tam różnych swoich podopiecznych. Od takich, którzy siedzieli za kradzież kury, do takich, co byli w różnych grupach przestępczych, w gangach, którzy mordowali. Zresztą moi ministranci to byli mordercy akurat. Właśnie to jest ciekawe w więzieniu. Kiedyś bym może o tym powiedział, że ci najwięksi zwyrole to oni tak chcą być blisko Boga, a ci, co tak ukradli batona w Biedronce, to tak nie bardzo z tym Panem Bogiem. W każdym razie to, co jest bardzo ciekawe, to to, że do tych ludzi, do tych swoich pociech przychodzili rodzice. Rodzice, którzy kochali, odwiedzali. Odwiedzali. Dlaczego? Nieważne, że on cały tam w dziarach był od stóp do głów, że tam zabił kilka osób, zakopał ileś tam. Nieważne, to jest mój kochany synek i ja przychodzę go odwiedzać.
I Bóg taki jest. Nieważne jak nabruździmy w swoim życiu, nieważne jak upadniemy, to On do nas przychodzi i nas wyciąga z letargu naszych grzechów, naszych słabości, bo my jesteśmy Jego pociechami, bo my jesteśmy Jego synkiem, Jego córką. Taki jest Pan Bóg. Zobaczcie, że gdy syn wraca, ojciec widzi go z daleka. I co robi? Porusza się głęboko. W języku greckim to poruszenie oznacza nie jakieś takie wzruszenie, nie? Tak jak czasami w tych paradokumentach jest pokazana ta para gra aktorska, nie? Że o, zaskoczona jestem, nie? Tylko tam naprawdę jest wielkie poruszenie. Poruszenie w trzewiach dokładnie. W sensie, jak on widzi, że ten syn idzie, to wszystkie trzewia mu się trzęsą. Wszystkie trzewia mu się trzęsą. Nie? Tam trzęsienie trzewi następuje. W Nowym Testamencie to określenie jest użyte tylko w stosunku do Bożego Miłosierdzia. Czyli jak wraca ten syn, syn marnotrawny, to ojciec aż się trzęsie z radości. I co robi? Jak go wypatruje z daleka, biegnie i rzuca mu się na ramiona, daje mu całusa i w ogóle jakby nigdy nic. Ja pamiętam, jak byłem dzieckiem, wpadłem na taki genialny pomysł. Zażyczyłem sobie PlayStation od moich rodziców. Nie chcieli mi kupić początkowo. I zrobiłem tak, napisałem kartkę: uciekam z domu. Jak mi nie kupicie PlayStation, to nie wrócę. Oczywiście dałem tam całą instrukcję, co mają zrobić, gdzie kupić, jakie PlayStation, jaką grę, koniecznie FIFA. Wszystko tam było opisane, komu mają dać znać, że jest PlayStation, żebym się dowiedział i wtedy będę mógł wrócić. No oczywiście, no to po paru godzinach zgłodniałem. Wróciłem, PlayStation nie było. No ale rodzice też nie wybiegli, nie rzucili mi się w ramiona i powiedzieli: synu, powróciłeś, marnotrawny, nie? No. Tamtego nie było, odwrotnie było. Wojna domowa była przecież. Nie? I zobaczcie, jaka jest miłość Ojca, Boga Ojca, że On zupełnie inaczej postępuje. On jest totalnie, totalnie inny. I syn, który wraca do Ojca, nie rozumie, czym jest miłość. Dlaczego?
Bo chce dokonywać transakcji. Mówi tak, będę twoim sługą. Będę twoim sługą. Czyli ma świadomość tego, że narozrabiał. I stwierdził, że on już na syna to się nie nadaje, ale na sługę jak najbardziej. A co robi ojciec? Każe przynieść najlepszą szatę, czyli symbol godności. Każe przynieść pierścień i nałożyć mu go na palec. Pierścień, czyli symbol przynależności do rodziny. Każe przynieść też sandały. Sandały, które tylko w starożytności ludzie wolni mogli nosić. Niewolnicy chodzili na boso. Czyli co robi ojciec? Traktuje go wyjątkowo. Przywraca mu pierwotną godność. I przyznam szczerze, że mam dość duże dreszcze, jak czytam tę Ewangelię, bo naprawdę bardzo mocno do mnie to dociera, jak Bóg jest miłosierny. Bardzo mocno pracuje to ciągle we mnie. On przyszedł, on się nawrócił. Zaczął się nawracać. Bo generalnie nawrócenie to nie jest jakiś boom jedno w życiu. Nie? Że nagle olśniło mnie i się nawróciłem. Oczywiście bywają takie spektakularne rzeczy i wydarzenia w życiu człowieka, które pozwalają osadzić w ramach czasowych moment, w którym rzeczywiście człowiek zaczął na serio wierzyć. Ale często tak jest, w zasadzie to praktycznie zawsze, że każdego dnia się musimy nawracać. Każdego dnia muszę zmieniać to, zmieniać tamto, wyleczyć się z tego grzechu, z innego. Każdy dzień jest dniem, w którym mamy szansę na nawracanie się i powinniśmy z tego nawracania korzystać. I zobaczcie, że Bóg daje szansę od nowa. Nie od tego momentu, w którym zgrzeszyliśmy, tylko od nowa. Wszystko jest wymazane. Ja wiem, że Bóg jest wszechmogący, ale to, co w Panu Bogu najbardziej lubię, to to, że ma słabą pamięć, że ma amnezję, bo On zapomina. Bóg jest zapominalski. Gdyby On pamiętał o wszystkich naszych grzechach, gdybyśmy mieli rozpoczynać swoje życie duchowe z momentu, z miejsca, w którym upadliśmy, to byłaby tragedia. To ja nie wiem, ja może ćwierć księdzem bym był. Naprawdę. Może ktoś byłby ćwierć matką, ćwierć ojcem, ćwierć synem, ćwierć córką. Nie? Bóg naprawdę nie pamięta. To my często pamiętamy, nie? To tak jak mąż na przykład oszukał swoją żonę 30 lat temu, no bo powiedział, że idzie na piwo. I się okazało, że to piwo nie było, tylko jakiś koniak. No i że to piwo to wypił z kolegą. A że kolega to jednak koleżanka była, nie? Potem wyszło. No i żona mu wybaczyła.
No ale przez 30 lat ma to z tyłu głowy, nie? I po 30 latach mówi, oj nie, <laughs> ja cię nie puszczę na piwo. Pamiętasz, co w 93 zrobiłeś? Nie ma szans. O, jakby Bóg tak postępował wobec nas. Użyję takiego kolokwializmu, mielibyśmy pozamiatane. Nie? A do ilu z nas by mówił, oj, pamiętasz, co godzinę temu zrobiłeś, co 68 minut temu, nie? A wczoraj rano, a wczoraj, a przedwczoraj wieczorem, oj, a jak się piątek zaczął, to ci się w niedzielę dopiero skończył, nie? Jakby Bóg tak postępował, a Bóg taki nie jest. Bóg totalnie zapomina, zapomina. No to dzisiaj się trochę rozgadałem, ale pozwolę sobie taki przypis jeszcze do końca zrobić. Na samą końcówkę. Przypis dotyczący tego starszego syna. To nie jest zasadniczą treścią mojego dzisiejszego głoszenia. Przypis zawsze ma w nauce taki walor bardziej informacyjny, odsyłający do czegoś, więc niech to będzie taki walor odsyłający. Starszy syn, no cóż, to jest personifikacja zazdrości i tyle. Personifikacja zazdrości. Wracając do tematu więzienia. Jak rozmawiałem z ludźmi po drugiej stronie muru, czyli z tymi, którzy są na wolności, i mówiłem im, że to jest niesamowite rozgrzeszać w więzieniu różnych przestępców, to ci najgorliwsi katolicy w ogóle byli zbuntowani. Ale jak to? Rozgrzeszać tych, co zabijają, mordują, co kradną? No tak! W sensie, ja nie mam wyboru. Jak ktoś szczerze żałuje, no to trzeba rozgrzeszyć, trzeba przebaczyć. Przecież konfesjonał to nie jest przestrzeń do jakiegoś widzimisię. Tylko to jest przestrzeń na otrzymywanie miłosierdzia Bożego. Jeżeli ktoś szczerze żałuje, no to dostanie. To dostanie to, czego pragnie. A niestety czasami w nas ta zazdrość wygrywa. Nawet w takich prostych rzeczach. Nie daj Boże, sąsiad podjedzie Mercedesem, a jeszcze jak tam będzie AMG napisane, to ukradł pewnie. Ukradł. Złodziej. Albo jak jakiś młody jedzie, nie? Jakimś Porsche. Ostatnio właśnie wracałem z uczelni i jechał chłopak takim fajnym Porsche, aż się obejrzałem. Felgi miał fajne. I inni jacyś młodzi szli i mówili, o, stary mu kupił. Nie? Jak człowiek czasem potrafi drugiemu zazdrościć. Nie? Że ktoś coś komuś dał, że ktoś coś komuś kupił. Jak my lubimy się patrzeć na czyjąś porażkę. Niech każdy robi swoje, no. A może my kiedyś będziemy tego miłosierdzia potrzebowali? A kto to tam wie, co my będziemy do Boga mówić, jak staniemy przed Nim? Nie? No to jak małe dziecko, jak czuje się w niebezpieczeństwie, to co krzyczy? Mama, mama!
No, a my staniemy przed Bogiem i okaże się, że wcale tacy super nie byliśmy i co? I staniemy jak te dziecko i będziemy krzyczeć miłosierdzie, miłosierdzie. No może tak być. Dlatego, jak to mój wykładowca z seminarium mówił, miejmy półdystansik. Miejmy półdystansik, cieszmy się, że Bóg jest tak miłosierny, że wszystko nam wybacza. No, dzisiaj trochę humoru było, trochę uśmiechu, ale to dobrze, bo jest niedziela Laetare, trzeba się radować. Nie bez powodu jest ta Ewangelia. I pamiętajmy, że Bóg nam dzisiaj dużo o tym miłosierdziu w Słowie mówi. O tym, że przebacza, ale nie po to, byśmy siedzieli w ławkach albo tam w fotelu i mówili, wow, jaki ty jesteś wspaniały, ale po to, byśmy to przyjęli, przerobili w sobie, sobie też poprzebaczali różne zranienia i umieli to przebaczenie też innym dawać. I tego wszystkim nam życzę. Amen.